Konfliktu część dalsza, tego nie ma końca.
Mega się wkurwiłam, bo e, słyszałam tutaj na D J-ce, e, że mnie przydrzeźnia i mi dopierdala jakimiś głupimi dogryzkami.
To, to jest w ogóle jedna wielka pomyłka.
Zabrała Maćka, który mi się podobał, potem zabrała Arnolda, tak jakby pierdolnęła jakąś pieczątkę, obszczała jak ten pies donicę, zaznaczyła teren, że ona już tu była.
E, I tutaj zaraz przychodzi do mnie Diva i mi mówi, że mi obrobiła dupę, kiedy tylko mnie nie ma.
Nie wiedziałam, że Ewelona wprowadza jakąś cenzurę i jest zakaz rozmawiania o uczestnikach, tylko na początku powinna zacząć od siebie, bo to ja też cały czas słyszę od ludzi Ewelona to, Ewelona to, Ewelona tamto, żygam tym.
A wy z Awką nie chcecie pogadać sobie, wyjaśnić wszystko w końcu?
Ale co?
Wszystko z między wami?
Jest okej.
Jest okej, no.
Generalnie to, że Diva chodzi z kąta w kąt i e, przekazuje wszystkim informacje, e, jak gołąb pocztowy, no to z jednej strony jest to dobre, no bo dowiaduję się, że mnie e, dane osoby obgadują, ale z drugiej strony to też jest takie, jak trochę taka chorągiewka.
Warsaw Shore dogłębna dezynfekcja. Nowe odcinki w każdą niedzielę o dwudziestej trzeciej w M T V.
Hej kochani, subskrybujcie kanał M T V Polska i wbijajcie po więcej filmików. Ping!